Hej, witajcie, jestem Dzynekzlive, a dzisiaj pogadamy sobie krótko o nowym Wolfenstein. No a więc od początku, tylko tak słowem wstępu, to nie jest żadna recenzja, to są tylko i wyłącznie pierwsze wrażenia, których mam parę i chcę się z wami podzielić. Na recenzję przyjdzie czas później, a mianowicie na wideo recenzję. Pierwsze, co ujrzymy w każdej grze, to jest grafika. No i w Wolfensteinie grafika nie zaskakuje, jest po prostu średniawa, troszkę powyżej Call of Duty bym ją ocenił, ale tylko troszeczkę. Należy dodać, że gra działa w pełnym HD i w 60 klatkach na sekundę, co jest dzisiaj dużym plusem. Po obrazie czas na dźwięk, a dźwięk wypada naprawdę różnie. Dialogi niektóre są bardzo fajne, ale niektóre to znowu dno. No tak trudno na razie powiedzieć, dopiero przegrałem 2,5 godziny w tą grę, ale mogę stwierdzić, że dźwięk strzału broni mi się nie podoba, jest taki jakiś płytki, nie ma takiego, wiecie, takiego boom. Co jeszcze? Efekty wystrzałów, różnych wybuchów też są takie średniawe. Myślałem, że będą delikatnie większe, takie z przytupem. Dobra, lecimy dalej. To, co nie zaskakuje i dobrze, to brutalność gry. Jest po prostu kurewsko brutalna. Krew się leje wszędzie, atakują nas psy, gryzą, ciała się palą, eksperymenty jakieś tam się dzieją w tych, że się tak wyrażę, laboratoriach. I to jest bardzo duży plus, bo liczyłem, że Wolfenstein będzie grą brutalną i to się sprawdziło. Brutalna maksa. W każdej grze tego typu liczy się uzbrojenie. A w tym krótkim momencie, w którym ja gram, po prostu co parę minut jest coś nowego. Nowe pistolety, nowe jakieś granaty, wyrzutnie, inne sroty, pierdoty, więc tego mi się wydaje nie zabraknie. I dobrze. Aha, i jeszcze jest jeden minusik. Gra jest zrobiona tak bardzo staroświecko mi się wydaje, że wiecie, musimy wchodzić tutaj w jakichś zakamarkach, szukać różnego rodzaju tam narzędzi. Na przykład tak jak tutaj jest pokazane, żeby uszczelnić wąż, musimy znaleźć narzędzia. Potem musimy coś tam jeszcze zrobić. Ja już się takiego grania oduczyłem. Kolejna rzecz, w grze są apteczki. Zdrowie się delikatnie regeneruje, ale i tak są apteczki. No, w Call of Duty apteczek nie ma już ho, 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 a może i dłużej, więc już totalnie o tym zapomniałem.
Po tym krótkim, takim 3-godzinnym graniu mogę wam tą grę polecić, choć wydaje mi się, że jest ona trudniejsza niż większość dzisiejszych strzelanek i no to akurat fajne. Wydaje mi się, że jest nawet trudniejsza od Killzone'a. Jak na razie polecam, ale zobaczymy, co będzie później. Ja się z wami żegnam. Zapraszam was do subskrybowania, oceniania, lajkowania, bądź jak ktoś chce dislajkowania, choć do tego nie zapraszam. No i trzymajcie się, do zobaczenia już wkrótce, w takiej już solidniejszej, już przemyślanej bardziej, nie na gorąco, takiej wideorecenzji gry Wolfenstein The New Order. Na razie.
Same as always.
Hoorah, sir.
Same as always.
Hoorah, sir.
Oh, thank God you're here! Oh, God!
Get off your ass!
Oh, Jesus!
Vultures 1, 3, 4, 8, 9 are down. Right, place and we'll have to abort. Blazkowicz, get this boy off the floor!
It's a negative, Condor 9. Maintain your course.
God damn it, Gordon. We're getting murdered out here.
Listen to me, Fergus. If this mission fails, we lose Europe, but that's not...
Damn it.
If you don't stop Death's Head now, Fergus, that window is closed forever. We will lose this war.
I got it, I hear you. Look, I've got to go. Death's Head's compound's coming up. OSA Command out. Condor 9 out. Grab your ball back, Blazko. Brace for impact. We're coming down hard. Fuck all.
It's the break of dawn. July 16, 1946. Everything has gone to shit. Nazi war machine is advancing at an astonishing rate. We can't catch up. Our tactics are failing. Outclassed and outgunned. No one knows why. People are getting desperate. Not me. I'm here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around.
Mayday, mayday. Anyone out there? Can anyone hear me? Anyone? Do you read me, damn it?
Fergus, what's your status?
Blazkowicz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft while some kind of armored hell beast is trying to fucking eat us. No joke.
I got the same problem here. Shacked up inside dead wreckage.
Is that you over there? Hey, Private Wyatt, flash your lights. Blazko, can you see the light? Wyatt, turn off the light, turn it off.
I see you. What can I do for you?
We can't get to it from our position. Utterly fucking trapped in here. But if you could access a cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast. Regular small arms sure don't work for bugger all. Hey, perhaps you can swim here. Just keep your head down below the surface. You should be all right.
Good plan, Fergus. Coming to you.
The hell? Yeah, matey. Grab a hold of yourself, Private. It's war. People die. You got to no more precious than the next lost bastard when it's down in a trench somewhere. What I found is that's what matters.
What are you people doing in there?
To commission a
プレイステーション。